Siemanko, cześć, hej, dzień dobry, witajcie wszyscy kibice. Tym razem zabieram was do Stambułu na mecz Super Pucharu Europy pomiędzy Liverpoolem a Chelsea. Zapraszam na relację z tego wyjazdu. Jesteśmy, moi drodzy, wylądowaliśmy na lotnisku w Turcji. Dobra, idziemy do jakiegoś szybkiego wozu i zmierzamy, nie wiem gdzie, ale chyba w kierunku hotelu. Przyjechał czarny Mercedes, zapraszam państwa do środka. Jedziemy! Wieź nas po zwycięstwo. Moi drodzy, oprócz tego, że jest z nami Bartek z Betclic Polska, to jest też z nami ostry agent, który robi wszystkiemu zdjęcia, co się da. Także bądźcie czujni, bo kto wie, czy on nie robi również zdjęcia wam. A czy ty zostawiłeś już subskrypcję? Jak nie, to zajrzyj na FANGOL!
I podaj dalej!
No i wszystkie poleciały. Dlaczego ja nie mam przyjaciół? Choćbym nawet chciał przyjść, coś kupić dla siebie, dla rodziny, na pamiątkę. No to nie, to zamknięte. Hashtag wpuśćcie kibica. I moi drodzy, jesteśmy pod stadionem. Oj, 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 ależ by był wypadek. Kto dziś wygra? Okej, żartowałem, nie było pytania, nie denerwuj się. Moi drodzy, jest takie powiedzenie, że co się stało w Istambule, zostaje w Istambule, ale powiem wam, że nie do końca.
Na kanale Betclic Polska znajdziecie dosyć ciekawe wyzwania, w ramach których, słuchajcie, z tym panem powalczyliśmy o nagrodę dla kogoś z was.
Nagrodę miesiąca, moi drodzy, nie ma co ukrywać.
Najlepsze jest to, że tę nagrodę wybieracie sami. Od nich to.
No cześć, jak tam u was? Dobrze się siedzi? No a my jesteśmy w Turcji, moi drodzy. A tak w międzyczasie chciałbym was zapytać naprawdę bardzo poważne pytanie. Nie wiem, w jakim jesteście dokładnie wieku, ale każdy jest w innym wieku, a pytanie brzmi mianowicie w sposób taki, czy jak byliście mali, to robiliście kiedyś noski eskimoski? G, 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 g. No.
Dawaj to. Co ty robisz z moją kamerą?
Nosek eskimosek.
To jest młoda kamera, ona jest nieletnia.
Taksóweczka stoi z zakupami, ale ja nie zamawiałem. Są kibice londyńskiej Chelsea przygotowani na jutrzejszą porażkę z Liverpoolem. Spacerujemy sobie po tych tureckich ulicach nocą, dzień przed meczem. Ludzi oczywiście dużo, ale jutro z pewnością będzie bardziej kibicowsko. Ale teraz krążymy w poszukiwaniu kebaba. Zwykły kibic chciałby zjeść coś zwykłego, a jak jesteśmy w Turcji, to musi być zwykły kebab. I już moje oczy widzą coś takiego, na czym mi zależy. Panowie to robią, a ja to będę jadł. Niam. Gdzie jest kebab?
No tu masz doner.
Tu jest kebab.
Dobrze, super.
Thank you. Jak powiedziałem, tak się dzieje. Próbujemy. I po pierwszym gryzie stwierdzam, turecki kebab, nasz kebab, dwa inne kebaby. Smacznego wszystkim, jeżeli też w tym momencie coś jecie. W takim razie będę to zjadł. To nie skacze, ten za Chelsea, hop! Hop! Tak pan mówi? Póki co udało się przeforsować chyba najważniejsze bramki. Przechodźmy dalej. No i szukamy swojego miejsca na stadionie. Co tutaj się wyrabia, to ja nie mam pytań. W końcu się udało, jestem już na swoim miejscu i muszę wam powiedzieć, że to miejsce jest naprawdę całkiem, całkiem niezłe. Zobaczcie sami. I moi drodzy wyszli, patrzcie. Tutaj są, czyli jednak będą grać, wszystko się zgadza. Lecimy w końcu z tym spotkaniem!
Wam fan Chelsea wybiegł na murawę i bez wątpienia była to najlepsza okazja Chelsea na zdobycie bramki. Lecimy dalej. Co tutaj się dzieje? Proszę. 36 minuta, 1-0, ale dla Chelsea. Bartek jest niebieski. On kibicuje Chelsea. No lecimy dalej. Teraz tak naprawdę się rozpoczynają większe emocje. 1-0. Zobaczymy, jak odpowiedzą The Reds. Niby bramka Pulisicia na 2-0, ale jednak nie, pozycja spalona. Ale to by było 2-0. Na szczęście dla Liverpoolu, na nieszczęście dla Chelsea 1-0. I moi drodzy, cóż za fantastyczne rozpoczęcie drugiej części spotkania. 48 minuta, 1-1. To, to, to. To, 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 to. Wystraszył się. I wszystko wskazuje na to, że tak jest, po 90 minutach 1-1. Także moi drodzy, ciąg dalszy wielkich emocji już za chwilę. I miały być emocje i są. Pani sędzina z Francji na tureckiej ziemi dyktuje jedenastkę dla The Blues. Oj, oj. Lekko się tam zabawił Jorginho i 2-2 w setnej minucie tego spotkania. Kolejny rozdział Biblii. O! I moi drodzy, koniec. Po 90 minutach, po dogrywce, po rzutach karnych ostatecznie górą The Reds, Liverpool zwyciężają w rzutach karnych właśnie 5-4. Ależ to były emocje, cóż to było za spotkanie. A to wszystko dzięki Betclic Polska. Dziękuję serdecznie i moi drodzy, zapraszam was właśnie na kanał Betclic Polska, bo tam też troszkę się działo. Uff! To by było na tyle, jeżeli chodzi o tą relację z wyjazdu do Stambułu. Dzięki, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, łapka w górę mile widziana, subskrypcja i widzimy się na kolejnych wyjazdach, mam nadzieję, że zagranicznych. Do zobaczenia!
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.